Jeśli masturbujesz się codziennie, nie chcę cię straszyć, ale rujnujesz sobie zdrowie. Jestem lekarzem z 40-letnim doświadczeniem i coraz więcej facetów przychodzi do mnie wyczerpanych, bez energii i takich, którzy za wcześnie lądują w łóżku. Robiąc to codziennie, wysysasz testosteron, a kiedy ten hormon spadnie, skończysz z miękkim, zmęczonym i słabym penisem. Oglądaj do końca, powiem ci, jak to naprawić. Wszystko znajdziesz na moim profilu. Aby naturalnie zwiększyć testosteron, potrzebujesz tych cholernych żelek, proste i mocne, stworzone dla mężczyzn, którzy chcą znów poczuć się żywi. W środku jest prawdziwy ładunek imbir, który sprawia, że krew płynie jak rzeka. Czarne musli, które pompuje twoją wytrzymałość i możliwości. I ashwagandha, która usuwa ten cholerny stres i utrzymuje cię w skupieniu. Kanapa, która pobudza hormony i cały aparat Gokshur, który dodaje energii i pewności siebie. I Genshin na ostatecznego kopa, ale prawdziwą bombą jest Shilajit. Żywice są pełne ponad 85 minerałów, pieprzone przeciwutleniacze, sekret, którego Azjaci używają od wieków, aby zachować formę, długowieczność i formę. Polecam żelki Shilajit tylko z WellnessNet, czysta wegańska, testowane na obecność metali ciężkich, 9-dniowa gwarancja zwrotu pieniędzy. Przejdź teraz do mojego profilu i kliknij nie bądź niewolnikiem swojej pieprzonej ręki.